Powiem tak, duch Ligi Mistrzów tutaj wisi. Legia Warszawa, Zagłębie Lubin 1-3.
Prosił i piona wszystko. Tylko wyczekać to odpowiedni moment. To musi być nie, że ty tylko pokazujesz, zaczynamy działać. Panowie, dawać, dawać, dawać! Po to trenujemy, żeby grać takie mecze. Trzymać się razem, podpowiadać sobie, wspierać i trzymamy odległości. Trzymamy cały czas. I wychodzimy, skracamy. Jeszcze jeden gwizdek, spokojnie. Zdecydowanie! To musi być na połowie przeciwnika, utrzymywanie, granie, zdecydowanie, nie bać się. Od złej decyzji gorszy jest brak decyzji. Zdecydowanie, grać do przodu, grać za linię obrony, mamy wybory. I opanowanie. Nie patrzymy na tym, co jest dookoła, tylko to, co my mamy zrobić, na tym się skupiamy. Drużyna. Nie oceniamy się, tylko wsparcie dajemy jeden drugiemu. Koniec, kurwa, gwizdek, wtedy schodzimy. Wtedy dopiero zastanawiamy się, co i jak.
Dawaj panowie, odważnie, agresywnie, po 3 punkta! To wygramy!
Łazienkowską Legia przegrywa do przerwy z Zagłębiem Lubin 0-2. Ze mną Arkadiusz Woźniak, piłkarz miedziowy.
Dobra, uciekać panowie. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 dawaj!
Ten być mi idzie za plecy, to co ti mówię.
Dobra, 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 dawać, dawać! Patrzymy dalej, dawać!
Rożny!
Do przodu, do przodu! Do przodu! Brawo! Brawo, Fifi! Koniec! Jest!
Panowie, to jest to, to trzeba słyszeć. Dzięki za walkę. To jest to. Mecz się może różnie układać, ale walka do samego końca, na koniec dopiero patrzymy na wynik.
Słuchaj, palca i będziemy mieli porówno.
Dzięki bardzo.
Jesteśmy bez kierownika!
Sita to jest najlepszy kierownik na świecie.
Ja jednak pozwolę sobie dopytać, bo to już jest oficjalna informacja, że trener Hasi odsunięty, Aleksandar Vuković przyjmuje pierwszą drużynę w poniedziałku. Jak pan odbiera tą informację?
Pewne schematy, automatyzmy i jest spokojniej, a czasami, no tak jak mówię, no są ciężkie okresy i trzeba po prostu, nie ma co tu, trzeba chyba się wziąć za siebie i tyle.
Stále trener dával na odprave, že kde kope kto.
Trenerze, przynajmniej dokończyliśmy mecz w komplecie. Nie wyrzuciliby mnie. Chodzi o to, żeby bez czerwonej kartki. Walki było dużo, żółtych kartek też trochę, ale bez czerwonej skończyliśmy.